Wdech i wydech. Nie tak, wyżej. Lepiej, a teraz coś nowego. Dobra, a teraz jeszcze raz powtarzamy. Diana, od kiedy jesz oliwki? Kiedyś ich nienawidziłaś. Dziewczyny, kiedyś ich nienawidziłam, ale teraz je lubię. Smajlik nazywa mnie swoją słodką oliwką. Oliwką to trochę smutne. Dziewczyny, co w tym smutnego? Mam prawie szesnaście lat. Niedługo stanę się dorosła i poślubię Smajlika. I będziemy mieć blond dzieci. Blond dzieci? Jak dorosnę, to poślubię browastego. I będziemy mieć browaste dzieciaczki. Rety, Jana, dlaczego ode mnie zgapiasz? Ja pierwsza powiedziałam, że będziemy mieli blond dzieci ze Smajlikiem. Diana, niczego nie zgapiam. Ty będziesz miała blond dzieci, a ja browaste. Dziewczyny, cicho, słyszycie to? Dziewczyny, nie rozumiem, czy mamy zajęcia wokalne w szkole? O co tu chodzi? Dlaczego nic o tym nie wiemy? Chodźcie, posłuchamy. Cześć! Dziewczyny, widziałyście to? Marusia założyła swój własny klub. Ona uczy wokalu? Widziałyście to? Ona nawet dyryguje. Nie podoba mi się to. Dziewczyny, jestem naprawdę w szoku, że mają swój własny klub. Nie ma nikogo lepszego od nas, żaden wokalista nas nie pobije, jesteśmy cheerleaderkami. Diana, spójrz! Rany, Kitty, co to ma znaczyć? Dlaczego ocierasz się o mojego chłopaka? Odejdź i to już!
Rety, znowu ta Kitty.
Rety, znowu ta Kitty. Diana, uspokój się.
Diana, wpadliśmy na siebie na korytarzu i upuścił na mnie jogurt.
Właśnie czyszczę mu ubranie, to wszystko. Posłuchaj, Smajlik, ostatnio wpadacie na siebie z Kitty bardzo często. Oj, Diana, uspokój się.
Diana, to był po prostu przypadek.
Diana, powiedz jej.
Diana, powiedz jej. Kitty, jeżeli znowu wpadniesz na mojego chłopaka, będziesz musiała wpaść też na mnie i będziesz tego żałować.
Co to za harce?
Kto tak wyje?
Marusia postanowiła stać się fajniejsza od nas i stworzyła swój klub. Mhm, oni tam śpiewają. To już przesada, chcą być fajniejsi od nas.
Diana, nie przejmuj się Marusią. Nikt nie może być fajniejszy od ciebie.
Jana, i nikt nie może być fajniejszy niż ty.
Mój ukochany. Możecie być ciszej? Mamy tu zajęcia wokalne. O, Marusia wyszła, a w sumie nie Marusia, tylko ślimak o wyłupiastych oczach, który postanowił stworzyć swój własny gang. O, Diana, a ty co, boli cię serduszko? Co? Słyszeliście to? Tak, słyszeliśmy.
Tak, tak.
Diana, odpowiedz jej! Wiesz co, Marusia? Co, puls ci skacze?
Posłuchaj, Marusia, twój zespół nie stanie się popularny. O, i kto to mówi? Nasza smutna gwiazdka Dianeczka. Posłuchaj, Marusia, nie można stać się gwiazdą. Gwiazdą się rodzi. Posłuchaj, Diana, czy nie jesteśmy gwiazdami? Jeżeli zaatakujesz nas jeszcze raz, to mój chłopak ci pokaże.
Tak, wiesz co zrobię?
Co? Co? Widziałyście to? Mój Patryk spotyka się teraz z Gigi. Co, Laila? Twój Patryk? Nie chciałaś się z nim spotykać. Wracajcie już do klasy. Mamy zajęcia wokalne. Jeszcze słowo, a dam wam nauczkę.
Tak, my jesteśmy fajnymi futbolistami.
Tak, wy futbolistami, a my fajnymi koszykarzami.
Tak, koszykarzami.
Słuchajcie, chłopaki, przestańcie udowadniać, kto jest fajniejszy. Wszyscy jesteśmy fajni i musimy się połączyć. Tak, nieważne, co oni tam śpiewają. Diana, mogę do was dołączyć? Dobrze, Kitty, ale trzymaj się z daleka od mojego chłopaka Smajlika. Dobra, Diana, połączyliśmy się i co dalej? Czy będziemy śpiewać, tańczyć?
Oj, Diana, nie przejmuj się. Zawsze trzeba się przejmować. Nie ignoruj swojego wroga.
Tak, zawsze trzeba być o krok do przodu. Co mamy z nimi zrobić może?
Nie, browasty, to nie pomoże. My będziemy improwizować. No i co, Diana, zaczyna się bitwa? Nie pokonasz naszego śpiewu. Posłuchaj, Marusia, wasz śpiew jest niczym w porównaniu z naszą improwizacją. Nie no, słyszeliście? Nasz śpiew jest niczym. Nasz śpiew jest wszystkim.
Nasz śpiew jest wszystkim.
No to co, pokażemy im, że jesteśmy fajnymi aktorami? Jesteście gotowi na improwizację? Tak, jesteśmy gotowi!
Tak, jesteśmy gotowi.
Jesteś gotowa, żeby pokazać swoją improwizację? Oczywiście, Marusia, zawsze jestem gotowa.
Diana powinna nam pokazać, jak przekonuje mamę, żeby pozwoliła jej wyjść, jak zostanie ukarana. Och, to ciekawe.
Marusia, to proste. Mama, tata! Mamo, mamo, mogę iść na spacer z przyjacielem? Nie, Diana, masz karę. Zapomniałaś już? Nie przerywaj mi. O nie. Tato, czy mogę wyjść? Mama mi nie pozwala.
Diana, nie widzisz, że jestem zajęty? Zapytaj mamę.
Mamo, pozwól mi iść na spacer. Umyję naczynia, posprzątam podłogę. Powinnaś była to zrobić wcześniej. Diana, gotuję, idź zapytaj tatę. Tato, daj mi trochę kasy.
Mama mi zabrała wszystkie zaskórniaki, nic nie mam.
Posłuchaj, tato, potrzebuję pieniędzy, żeby kupić mamie prezent i zrobić jej niespodziankę, a potem pozwoli mi iść na spacer.
Diana, nie rozumiesz? Mama zabrała mi wszystkie pieniądze, nic nie mam.
Dobra, dziękuję. Mamo, daj mi trochę kasy. Diana, ty znowu o tym? Powiedziałam ci, że masz siedzieć w domu. Muszę tylko pomóc tacie, poprosił mnie o zakup oleju silnikowego. Czyżby? To niech sam przyjdzie i poprosi. Tato, czy możesz iść i powiedzieć mamie, że musisz kupić trochę oleju silnikowego? Dasz mi pieniądze, a ja go kupię.
Po co mi olej silnikowy? Naprawiam stół.
Ja muszę dzisiaj wyjść, nie rozumiesz?
Mama ci dała karę, to idź i zapytaj.
Mamo, powiedział, że to ja muszę cię poprosić o pieniądze, jest zajęty. Nie dam ci pieniędzy, Diana. Masz złe oceny? Tak. Posprzątałaś swój pokój? Tak. Jesteś pewna?
Tato, mama nie da mi pieniędzy. Idź ją zapytać.
Podaj mi gwóźdź.
Gdzie jest ten gwóźdź?
Tam, w pudełku.
Proszę.
Dzięki, możesz iść.
A co z pieniędzmi, tato?
No przecież nie mam.
Diana! Tak, mamusiu? Chcesz pozwolić mi iść na spacer? Oczywiście, że nie. Pralka skończyła pranie. Idź je wyciągnąć, nie mam na to czasu. No idź, Diana. Tato, patrz, jestem tutaj. To moja ostatnia nadzieja na spacer. Proszę, pomóż mi.
Niby jak?
Powieś pranie.
Nie widzisz, że mam brudne ręce? Wbijam gwoździe.
Mamo, jak wywieszę pranie, pozwolisz mi iść na spacer? Diana, jeszcze tego nie zrobiłaś? Daj spokój, kolacja jest prawie gotowa. Jedz i idź spać. Co? Czekajcie. Jeść i spać? O, czy twoja mama nie pozwoliła ci iść na spacer, Diana? Marusia, starałam się jak mogłam. Czy mam rację? Tak! Tak! A teraz wasza kolej, żeby pokazać, co potraficie. Diana, jesteśmy gotowi na wszystko, na śpiewanie i improwizowanie. Okej, jeżeli jesteście gotowi na wszystko, to ty, Patryk, jesteś mężem, a ty, Julia, jego ciężarną żoną.
Kapryśna, ciężarna żona.
Kochanie, kochanie, mam taką ochotę na lody.
Nie ma lodów.
Kochanie, nasz maluch chce lody.
Dobra, dobra, pójdę po nie.
Pospiesz się. Dziękuję.
Proszę.
Stop, nie chcę lodów, chcę kiszonego ogórka.
Mam cię dojść, zadzwoń do swojej mamusi, ona ci da ogórki.
Nie, Wasia chce, żeby tata przyniósł mu ogórki. Proszę.
Dobra, zadzwonię do babci, ona przyniesie ogórki, ale nie dla ciebie, tylko dla Wasi.
Wasia, słyszałeś? Twoja prababcia przyniesie ci ogórki.
Dobra, ogórki już są.
Dziękuję. <gasps> Stop. Jeszcze miód.
Że co?
Chcę też coś słodkiego do ogórków. Może prababcia...
No co, no mówże.
Może pójdzie do supermarketu i kupi ciasto. Dla Wasi.
Kochanie, emerytura mojej babci jest za mała, a zęby Wasi wypadną, zanim się urodzi.
Właściwie Wasia nie ma jeszcze zębów. Chcę ciasto, proszę.
Jak Wasia się urodzi, to będziemy mieli i ciasto, i imprezę.
No dobra. Nieźle, nieźle, ale wciąż jesteśmy lepsi. Dobra, Marusia, jakie jest następne zadanie? Zaprezentujcie mężczyznę, który znalazł porzuconego szczeniaczka. No dobra, ten występ improwizować będą Jana i Smajlik.
Co tak wyje?
O, szczeniaczek!
Wściekły szczeniaczek.
No dobry piesek, chodź do domku, myję cię i nakarmię. No chodź, chodź. A co jest za mną? Chodź, będziemy się kąpać. Chodź, chodź, dam ci trochę mleczka i ciepły koc. No chodź, chodź, dam ci kostkę. No chodź, chodź, jesteś na ulicy już tak długo, jesteś taka brudna, moja mała psina. Ojejuńku, ale jesteś brudna, tyle na tej ulicy siedziałaś. Tak, teraz dam ci trochę do jedzenia czegoś. Ojoj, mam złe wieści, pieseczku. Mleko się skończyło i nie ma kości. Zostajesz w domu i pilnuj go, a ja idę do sklepu po zakupy.
No i co? Teraz wasza kolej. Powiedz, co mamy robić. No to pokażecie dostawę pizzy. Dostawcą będzie Artem z dziewiątej A, a Gigi będzie kupującą. Powodzenia.
Brum, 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 brum.
Halo, nie rozumiem, gdzie jest moja pizza? Zamówiłam ją pół godziny temu. Musi być z kiełbaskami, pospiesz się.
Pok, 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 pizza!
O, nareszcie! Nie rozumiem, dlaczego tak długo.
Widziałaś, jakie są korki?
Jakie korki? Daj mi moją pizzę! A dlaczego jest taka zimna?
Nie moja wina, że się zrobiła zimna. Daj kasę.
Nie zapłacę ci, jest zimna i do tego się spóźniłeś.
Nie, to nie, sam ją zjem.
Ej, oszalałeś, to moja pizza!
Jak ją chcesz, to masz zapłacić.
Nie zapłacę, spóźniłeś się i jest zimna. Dlaczego mam płacić? Jestem niezadowolona.
Widziałaś te korki?
Korki!
Płać albo nie zjesz.
Oddawaj pizzę!
Zaraz sam ją zjem.
Nie zjesz, nie oddam.
Ach tak?
Nie! Oddawaj!
To zapłać.
To moja pizza!
Dobra, zjedzmy ją razem.
No dobra, dobra. To chodźmy razem zjeść.
Chodźmy.
To wszystko w dzisiejszym filmie. Zostawcie lajki, jeżeli podobała wam się nasza improwizacja. Albo ich improwizacja. Zostawcie lajki, subskrybujcie kanał i naciśnijcie na dzwoneczek. Do zobaczenia! Pa, pa! Dbajcie o siebie i wasze rodziny. Życzę wam, abyście nie zachorowali. Pokonamy tego wirusa. Pa, pa!